Pszczoły nie tłumaczą się muchom, że miód jest lepszy niż gówno. I ty też, tak jak pszczoły, nie musisz tłumaczyć się klientkom, dlaczego masz takie, a nie inne ceny. Pytać kogokolwiek o pozwolenie, czy wolno ci się wypowiadać na ten temat. Nie musisz czuć się nachalnie, sprzedając swoje usługi albo szkolenia. Przejmować się tym, co pomyślą inni, co powiedzą, jak zaczniesz nagrywać stories. Tłumaczyć się, że jesteś już zmęczona i nie chcesz przyjmować klientek po godzinach twojej pracy. Ogólnie to ty nic nie musisz, ale wszystko możesz. Więc bądź jak królowa pszczół i olej bzyczenie wszystkich much. Bo to jest twój biznes i to ty decydujesz, z kim pracujesz, kiedy pracujesz, ile pracujesz i za jakie ceny pracujesz. Twoje usługi i szkolenia są zajebiste, więc twoim pieprzonym obowiązkiem jest to, żeby dotrzeć do jak największej ilości ludzi, ponieważ to jest coś dobrego. Pamiętaj, że drapieżnik nigdy się nie tłumaczy, a kobieta z takimi celami jak twoje nie patrzy na zdanie innych ludzi. No i na koniec chcę ci powiedzieć, że z tobą wszystko jest okej, a ta pewność, motywacja i moc, której szukasz, to wszystko jest w tobie.